Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zapytacie, czy to są podróbki? Nie, to nie są podróbki. Jest to wersja francuska kart Pokemon. Są po prostu po francusku. Jak wiecie lub nie, karty Pokemon są w różnych językach. To są karty francuskie, normalnie ja otwieram angielskie. Wyszły również polskie, różne japońskie. Tu mam na przykład japońskie. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał. sto subskrypcji i otwieram tego boostera. Dwie gwarantowane karty holo i jeden G X. A kto wie, czy nie lepiej. Tego nie czekajcie, klikaj ten przycisk czerwony. Im szybciej to zrobicie, tym szybciej będzie odcinek. I co? Zaczynamy może od Lunali. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczycie coś ciekawego. Jeszcze czym się różnią. Oprócz, oprócz innego języka, to czym się różnią te karty. Patrzcie na to. <laughs> Niebieski kot. Fajnie, nie? Wszystko w pół. Oj, oj, oj. Trochę takie poharatane. Oj, oj, oj. Na szczęście tu się przekłada cztery <laughs> i to jest energia. Znaczy nie, to nie jest energia akurat. Ma energię z przodu. A nie, tak. To energia jest taka. Co się z nią stało? Ojej, oj. Alolański Raticate. Ty, bo ja już zapomniałem, że to po francusku. <laughs> Tak myślę, co, co za nazwa Wishiwashi. O kurde. Chyba nie będę czytał. Tili wszystkich, bo to będzie masakra. O taki. O Jezu. Nosferapti. Kokijas.
Paras. Cosmog. O, <laughs> Reverse. I Decidueye. <laughs> Trochę haratnięty. No. Widzicie? No. Czekajcie, koszulki otworzę. Niech będzie, że rerkę też dam. Czekajcie, energia czymś się różni? Chyba niczym. Tylko piszę jakoś po francusku. I lecimy dalej. Jak widzicie, kod był niebieski, ale taki biały jak u nas. Ale niestety to są chyba zawsze takie. Więc nie ma co na to zwracać uwagi. No nie. Ja pitole. Oj, oj, oj. Co z tą kartą? Patrzcie, i tu się... Energy. <laughs> No, to umiem czytać. Co, co, co? O kurde. Ciężko. No to ten tak samo, Grand Ball. Double ener energy in color. <laughs> Kurde, co się stało z tymi kartami? Hmm. Pipetek, a jak tu jest? Pizza su South. Pizza South. Eevee. Evoli. Fajnie. Crabominable. Niestety. Kurde, coś z tymi kartami jest nie tak. Bo po prostu są zarysowane. Fajne. Różnorodność z tych angielskich karty po francusku. Może, słuchajcie, otworzę, jeśli będziecie chcieli, karty po polsku.
Po japońsku otworzę, jeśli dobijecie sto subskrypcji. Zapraszam do klikania czerwonego przycisku. Nie zwlekajcie. Dobra. Cześć.